Dziś o tradycji katolickiej i Bractwie Kapłańskim Świętego Piusa X. Im lepiej poznaję historię bractwa, a szczególnie jego działalność w Polsce, tym bardziej jestem przekonany, że jest to wielki prezent dla Polski, wielki dar, jaki Pan Bóg zechciał najprawdopodobniej za wstawiennictwem Niepokalanej Polsce ofiarować. Nasza ojczyzna potrzebuje wolności, ograniczenia obcych wpływów i być może przede wszystkim uzdrowienia myślenia Polaków, z których ogromna i niestety chyba rosnąca część ma już umysły w pełni zanurzone w przeróżnych zwodniczych neomarksistowskich ideologiach. Ani odzyskiwanie wolności, suwerenności, ani też uzdrowienie myślenia nie będzie możliwe bez żywej i konsekwentnej wiary katolickiej. A jeżeli wiara ma być rzeczywiście żywa i konsekwentna, to musi być tradycyjna. Nie da rady tak naprawdę być katolikiem, nie będąc całym sercem i umysłem przywiązanym do katolickiej, niezmiennej rzymskiej tradycji. I dopiero poznawanie drogi, jaką Bractwo Kapłańskie Świętego Piusa X przeszło w Polsce, pokazuje mi, jak bardzo wdzięczni Panu Bogu i Niepokalanej powinniśmy być za ten wielki dar i jak bardzo niewiele brakowało, by ani do mszy świętej wszechczasów, ani do tradycyjnej doktryny Kościoła wolnej od modernistycznych błędów, ani do niezmiennych zasad moralności katolickiej nie było w zasadzie w Polsce w ogóle dostępu. Gdy niestety od kilku dziesięcioleci nasza Matka Kościół jest w rękach ludzi, którzy w dobrej lub złej wierze, tego wiedzieć nie mogę, konsekwentnie odchodzą od swojej głównej misji, wyrażonej słowami świętego Pawła w pierwszym liście do Koryntian, czyli słynne Tradidi quod et accepti, przekazuję wam to, co i sam otrzymałem. Im bardziej zagłębiam się w historię bractwa i im bardziej wydaje mi się, że ją rozumiem, tym mniej też jest we mnie tego, czego odrobinę na początku mojej przygody z tradycją było. Powiedzmy, wygórowanych oczekiwań. Dlaczego nie mocniej, nie lepiej, nie szerzej? Przecież wielu katolików z pewnością przejrzałoby na oczy po kilku kontaktach z bractwem. Tymczasem mógł to być syndrom człowieka, który przyszedł w zasadzie na gotowe. Im bardziej poznaję historię tych niespełna 30 lat tradycji w Polsce, tym bardziej widzę, jak cudowne jest to dzieło i jak oczywistym jest, że bez wsparcia Niepokalanej nie udałoby się to wszystko. Dlatego od dziś postaram się, by na pierwszym miejscu była u mnie wdzięczność. Pisał o niej w kilku miejscach również święty Paweł. By mieć wdzięczne usposobienie, by być wdzięcznym, by być pełnym wdzięczności. Oto mogę w XXI wieku iść na mszę wszechczasów. Oto mogę słuchać zdrowej katolickiej nauki. Oto dar ten jest dany Polakom. I to z tej, i tylko z tej nauki wypłynąć może odnowa Polski i odnowa Kościoła. Poznając historię bractwa w Polsce, widzę, że naprawdę głupio byłoby brać to wszystko za pewnik i nie być wdzięcznym Niepokalanej oraz ludziom, którymi ona się od niespełna 30 lat posługuje w Polsce, by tradycja katolicka nie zgasła, a nawet by zaczęła się odradzać. Polska odrodzi się, gdy będzie słuchała słów Pana Jezusa. Nie chodzi jednak o to, by teraz wytężać słuch, jakby Pan Jezus miał powiedzieć coś nowego, lub też biec za jakimiś nowinkami, jakby chrześcijaństwo zostało wymyślone wczoraj.
Skoro sam Pan Jezus powiedział, że Jego słowa nigdy nie przeminą, wystarczy słuchać tych słów, a one wszystkie zawierają się w tradycji, która jest niczym innym jak całym depozytem, dziedzictwem, które jak najcenniejszy skarb wpierw apostołowie, a potem ich następcy przekazują kolejnym pokoleniom. To jest tradycja. Bogu niech będą dzięki, że mamy do niej dostęp w Polsce. I Bogu niech będą dzięki, że ja w sposób absolutnie niezasłużony otrzymałem łaskę jej odkrycia, czego i Tobie, mój drogi słuchaczu, z całego serca życzę.